Boże Narodzenie dalej.
Jakieś puzzle.
Przynajmniej na górze, adwentowe. No.
Wow.
To są bieżniki.
Tak, bieżniki. Ładne bieżniki po dwie dychy. dziesięć, dwadzieścia sztuk jest.
Po dwadzieścia, czterysta złotych.
Mhm. Dobra.
Tu masz kalendarz adwentowy, tylko nie wiemy, co tam jest w prezencie.
Wow.
A puzzle są.
Otwórz jeden.
Piękne.
I każdy, każdy, ten i masz puzelki.
A, każdy ma inny ten,
Przepiękne.
To jest akurat
Codziennie inne sobie układać.
pięćdziesiąt złotych.
Masz.
No, fajne jest.
No.
I tego masz więcej.
Sześć.
Dwa, cztery, sześć.
Sześć, tak? Kalendarz adwentowy.
Też kalendarze.
E, zróbmy po czterdzieści pięć złotych.
Dobra.
Bo to są duże, takie ładne.
I tego masz dużo.
dziesięć.
Po ile? Po czterdzieści pięć,
E, tak? czterysta pięćdziesiąt złotych.
Niezadowolone, że kupiłyście?
Znaczy nie płakałybyśmy, jakbyśmy to kupiły.
E, dobra, mamy
Ani w to ogólnie fajny towar, super i tak dalej, ale mi się nie chce z tym pierdzieniczyć, nie?
Już idziesz do przodu.
Ja sprzedaję jedno futro i mam, wiesz, zarobek taki sam jak ty na tej palecie całej.
Po prostu świąteczny.
Ja jestem nauczona pracy. Od małego zapijam i dla mnie to jest, e, to jest tak.
Ja też, ale-
Nigdy mi nic za łatwo nie przyszło. To też ciężko przyszło i ja na to będę pracować.
Po co się przepracowywać, jak można te same pieniądze zarobić lżej pracując, nie?
Tak, właśnie o to chodzi, po co ja mam...
Skoro ona jest taka mądra i tak się nie chce narobić, a zarobić, to ona w ogóle nie powinna tutaj występować. Tylko w jakichś, nie wiem, tańcach na róży czy coś takiego może, to by szybko zarobiła.
Tymczasem zarobek Lucy rośnie, póki co w teorii. Świąteczne dekoracje to kolejne cztery tysiące złotych.
O, to jest fajne.
Zobacz.
Nie, to jest jedne, wiesz?
To jest jeden długi taki, tak.
tylko połączone.
No pięćdziesiąt złotych liczmy za to.
Pójdzie spokojnie, za pięć dych to ci pójdzie, to jest bardzo fajne, no.
Więcej bym powiedziała.
Weźmy tą resztę.
To gdzieś nawet po siedem dych możesz sobie policzyć.
No to dobra, okej. To liczmy.
Ile masz?
Lecimy pięć,
Sześć, dajcie nam tu jeszcze, bo to jeszcze dziesięć, równe dziesięć.
Po siedem dych możesz, nie?
siedemset złotych.
Y, choineczka. Ale choinki tam dwie stówki, trzy ładna.
Czy więcej? O, to nie jest taka byle jaka
Ze śniegiem.
Ona jest dwóch.
Ej, ale tu jest kilka choinek.
Ona będzie większa.
Nie, to jest jedna.
Składasz
Chciałam.
Jedna duża.
Ją składasz. To dwie stówy.
Dwie stówy możesz liczyć spokojnie.
dwieście złotych.
Kończymy fetę?
Dobrze, to wyszło, słuchajcie, piętnaście tysięcy czterysta dwadzieścia.
No. No to bardzo ładnie, brawo.
Nieźle.
Popracujesz troszkę, fajny, przyjemny live świąteczny.
Ile?
No chociaż nie za darmo się narobi.
Sześć do przodu, nie?
Sześć i pół koła. Sześć, sześć koła.
Jest dobrze.